Siemanko, tu Michał Kanal TV i będziemy pokazywać ten zestaw ze Star Warsa.
Lego Star Wars.
Lego. I tu mamy R2-D2.
Zarąbista prezentacja, kurde. Tu siedzi pan R2-D2, można go wyjmować i wkładać. Proszę bardzo.
Tu siedzi...
Chwila. Muszę go włożyć najpierw.
Okej.
Co ty taki szybki? Chwila. Już włożony. Tutaj w kabinie siedzi pan Anakin.
I można otwierać tą kabinę.
Otwierać kabinę. Tu sobie siedzi i steruje.
No.
Ale pan Anakin ma miecz. Ale przecież sterując nie będzie mógł go trzymać w ręce.
Ale... Prawda.
Więc
Więc tutaj ma ukryty.
tutaj ma ukryte miejsce na swój miecz.
A te skrzydła się ruszają tutaj oba.
No tak, ruszają się skrzydełka. No to tak, jeszcze pokazuję. Tutaj ma strzałki, można strzelać. Zaraz zaprezentujemy, jak strzela. Tutaj ma zapasową strzałkę.
Jakby już wszystkie by poleciały.
No tak. Tu ma jeszcze jakieś chyba działa, tak mi się wydaje.
Już mówiłeś o tym?
Nie, nie mówiłem o tym.
No ale tu ma silniki, które można kręcić.
Tu ma silniki. Tak, ale nie wiem, czy to właśnie do tego ma służyć, ale no, można nimi kręcić. No i to chyba wszystko. Teraz zaprezentuję, jak strzela.
No tak.
Uwaga, strzał. Kurde, strzelaj, halo. Nie, nie chcę strzelać. Co jest? No, nie strzela, co się popie... Nie działa, ale strzela. Nie pokazuj mojej twarzy, mówiłem. Więc to tyle. To już koniec i...